Cześć, musimy tutaj napisać równania dwusiecznych kątów między tymi dwoma prostymi. Mamy we wzorze postać ogólną naszej prostej, czyli potrzebujemy postać ogólną i mamy daną postać ogólną, więc no, zaczynamy od razu liczyć. Zacznijmy od dwusiecznej pierwszej i będzie tak, na górze przepisujemy sobie wzór naszej prostej, a na dole mamy pierwiastek z sumy kwadratów współczynników, czyli tutaj w tym przypadku 1 i 2, czy 1 i minus 2 razem daje nam, kwadraty nam dają pierwiastek z 5, a tutaj mamy 2x plus y, przepisujemy ten wzór drugi i też mamy podobne współczynniki, wychodzi też 5. I w związku z tym po wymnożeniu przez pierwiastek z 5 nam się on usunie. I teraz będziemy sobie przenosić wszystko na jedną stronę. Może ja napiszę, żebyście się nie zgubili. I teraz przenosimy wszystko na lewą, czyli dodajemy lub odejmujemy. Czyli odejmujemy 2x, tak? Czyli mamy minus x. Odejmujemy y, czyli mamy minus 3y i dodajemy 5, czyli mamy plus 6. I to się równa 0. I teraz możemy to przez minus 1 wymnożyć, to będzie wtedy mniej minusów. I to jest nasza prosta d1. No to teraz d2. D2, wzór się różni tylko tym minusem po prawej stronie. Jest to samo, tylko przeciwny znak, więc wyjdźmy sobie z tej formy, którą jeszcze nic nie zaczęliśmy przenosić i zmieńmy sobie znaki na przeciwne, czyli będzie minus 2x, minus y i plus 5. I teraz przenosimy wszystko na lewą stronę, czyli dodajemy 2x, czyli mamy 3x, dodajemy y, minus y i odejmujemy 5, czyli będzie minus 4, równa się 0. I to jest wzór naszej dwusiecznej numer 2.